Jak postawić wygodny dom z widokiem na co tylko chcesz? Opowiemy Wam o tym od końca do początku. Gotowy, wyposażony dom ustawimy w wybranym przez Was miejscu. Wcześniej w podróż po świecie wyruszy z naszej fabryki w Darłowie. Niepotrzebne są kosztowne fundamenty, wiele zgód i formalności. Stworzyliśmy domy mobilne odporne na wilgoć i zmienne warunki atmosferyczne. Opracowaliśmy innowacyjny system wentylowanych ścian. Materiały zachowują najwyższe standardy ekologiczne. Dzięki położeniu Darłowa wiele surowców transportujemy w wygodny i ekologiczny sposób, drogą morską. Jeszcze wcześniej długo rozmawiamy z klientami. Bywa, że pomysł zaczyna się od białej kartki papieru. Tak powstają domy, mobilne biura, gabinety spa czy fitness. Zawsze ze znakiem Lark. A sam początek naszej opowieści bywa wspólnym marzeniem.
Wiesz, marzy mi się dom nad morzem.
Widok nad jezioro jest równie piękny.